Dzień dobry wszystkim, witam Was w niedzielne, niedzielne południe, poranek, jak zwał, tak zwał. Jest godzina dziesiąta trzydzieści. Jak widzicie, jesteśmy, jesteśmy w drodze z tyłu walizka. Leon jeszcze dokończa drugie, drugie śniadanie. Przed chwilą mieliśmy przerwę na, na postoju, na, na śniadanie. Wrzucę za chwilę zdjęcie, co jedliśmy. Dzisiaj typowo po koreańsku. Wczoraj były kanapki i kawa w parku przy placu zabaw. E, Dzisiaj zresztą zobaczycie za chwilę na, na zdjęciu. Tak, i jedziemy, jedziemy. Wczoraj, jak wspominałam w końcówce mojego cudownego prawie daily vloga, że mąż poszedł po, po coś owocowego do sklepu. Wrócił nie tyle z, z lodami i owocami, ile z wiadomością, że e, udało mu się zarezerwować nam nocleg i dzisiaj e, jedziemy nad morze, na to drugie morze, co mówiłam, co mąż woli. Ale to wstawię też e, mapkę dla osób ciekawych, jak to, jak to wygląda, gdzie byliśmy wczoraj, gdzie byliśmy dzisiaj. Bo na pewno część z Was jest słuchowcami, wzrokowcami i może ktoś miałby ochotę zobaczyć, jak to wygląda e, na mapce, tak czysto geograficznie. Także jedziemy, jedziemy nad morze, będziemy dzisiaj, będziemy, e, będziemy jutro. W tym miejscu pozdrawiam moich rodziców i siostrę, bo jedziemy e, w to samo miejsce, w które byliśmy wszyscy razem po naszym weselu, czyli na takiej <laughs> wspólnej podróży poślubnej. I jest to też e, hotel, w którym byliśmy z mężem pierwszy raz, jak zabrał mnie tutaj nad, nad morze. Więc w ogóle cud miód orzeszki, że się tak udało. Tak, także jesteśmy w drodze. Została nam jeszcze jakaś e, godzina drogi. Wyjechaliśmy o ósmej trzydzieści. Przed dwunastą będziemy na miejscu. Najpierw jedziemy nie do samego hotelu na zakwaterowanie, ile na, na plażę, którą chcę też Wam pokazać. Jest bardzo fajne miejsce. Będziecie mieli okazję do porównania z vloga z wczoraj, naszą miejscówkę nadmorską i dzisiejszą. Mały chyba będzie powoli zasypiał, przynajmniej taką mamy nadzieję. Także do zobaczenia później. Pa, pa!
Witam Was ponownie, nie mam pojęcia, czy coś będzie słychać, bo są duże fale. Dotarliśmy już na, nad morze i po prostu Wam pokażę, jak tutaj wygląda. Jak widzicie, też są namioty, jest trochę mniej, mniej osób, ale są duże fale. I tam z tyłu panowie już pływają na deskach. Jest ciepło, prawie trzydzieści stopni. Wieje wiatr. Piasek, jak widać, jest przyjemny. Tak jak u nas prawie. A za nami widać góry. Ale on już tam z tyłu w wodzie z tatą, ja idę do nich dołączyć. Do zobaczenia później. Pa, pa! Uwaga, moi drodzy, udało nam się dostać do samochodu. Dlaczego mówię udało się dostać?
Małemu tak podobały się fale i morze i woda, <laughs> że trudno było go stamtąd zabrać, trudno było go przebrać, ubrać. Także, ale Weronika zawsze przezorna, zawsze torba ubrań. W końcu się na coś przydały. Także my jedziemy już do hotelu. Plaża, miejscowość, w której byliśmy, w której jesteśmy teraz, to Hajodae. Jakby ktoś był ciekawy, można poszukać, a ja wstawię tutaj mapkę, z której strony wyskoczy. Także tak, jedziemy do hotelu się trochę ogarnąć i albo pójdziemy na plażę, bo hotel, w którym będziemy, z jednej strony jest plaża, z drugiej strony jest jezioro i park przy tym jeziorze, więc gdzieś na pewno pójdziemy i Was na chwilę zabiorę. Pa, pa, do zobaczenia. Melduję, że udało nam się dotrzeć na miejsce. Jesteśmy już po obiedzie hotelowej kawiarni, restauracji. Przyszliśmy się trochę ogarnąć i za chwilę pójdziemy na spacer. Taki mamy widok z okna. Generalnie super, że się udało w ogóle znaleźć nocleg na jedną noc przy weekendzie, a z takim widokiem to już w ogóle. Witam ponownie, jest około godziny osiemnastej. Wyszliśmy z hotelu, panowie pojechali na przejażdżkę. Ja mam chwilę na, na spacer w samotności, w ciszy, bez torby. Nie zdarza się to rzadko. Nie zdarza się to często. Tak. Aż mi się język plącze i ze zmęczenia, i z zadowolenia. Ciu! Że tak tutaj wygląda. Myślę, że na dzisiaj będzie to wszystko. Pokazałam Wam plażę, morze, czyli to, co chciałam pokazać. I dodatkowo mały urywek z naszej wycieczki, z takiej prywatnej codzienności. Dajcie znać, co sądzicie o morzu w Korei, o plaży w Korei. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. I dajcie znać, czy lubicie morze, czy może wolicie góry, czy może jezioro, a może po prostu wszystkiego po trochu. Także ja się będę z wami, z wami żegnać. Może wpadnie potem jakiś bonusik, może nie. Zobaczymy, co dalej będziemy robić. Pa, pa!
I jeszcze jeden urywek morza. Tak, bo jesteśmy tutaj do jutra. Jutro będzie trochę morza i planujemy później coś pozwiedzać w okolicy, więc w zależności co będziemy robić, może zobaczymy się też jutro. Może, może pojedziemy. Tutaj jest taka farma z owcami. Nie pamiętam jak się nazywa, ale jest po drodze do nas do domu, więc może tam pojedziemy. Nie wiem. <laughs> Do zobaczenia. 근데 오늘 안 끊겼어.